No, u mnie na kanale zawsze mieszanka samochodów. Po Mercedesie EQS SUV wjeżdża też dość duża maszyna, biała, ale zupełnie inna. Można powiedzieć klasyka, jeśli chodzi o taki skandynawski vibe. No właśnie, w dzisiejszym odcinku ponownie poczujecie skandynawski vibe. Jest to samochód ultra charakterystyczny ze względu na jego kształty po prostu. Wiecie co, to jest tak, jak jakiemuś dziecku powiemy, żeby narysowało jakikolwiek samochód, albo na przykład kombi, tak jak w tym przypadku, to narysuje właśnie coś takiego. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tej maszynie z bliska, obejrzymy ją sobie dość dokładnie, zmierzymy ją sobie raceboxem oraz się przejedziemy. Volvo 940 GL, rocznik 92. Duże, wygodne i bardzo solidne kombi z segmentu E. No z takim Volvo jeszcze nigdy nie miałem do czynienia. To startujemy, dzisiaj jest bardzo zimno, także nie wiem, bo wyjdzie troszeczkę krótsza prezentacja, wieje wiatr i tak dalej, ale ogólnie taka pogoda przecież do takiego Volvo mega pasuje, wszystko jest spójne. Po skandynawsku kawał samochodu, długość 4,9 metra w 92 roku. Takimi wymiarami zbliżalibyśmy się nawet do segmentu F. Volvo 940 jest następcą Volviny 740, ale tutaj jeszcze muszę zaznaczyć, że możemy spotkać na drodze bardzo podobny model, ale 960. 960 to po prostu taka jakby luksusowa wersja, a 940 taka troszeczkę uboższa, taki bardziej wół roboczy. Jako wół roboczy sprawdza się ona świetnie, ponieważ tutaj hashtag solidność, hashtag dobra blacha i hashtag dobry silnik, pancerny wręcz. Można by to ująć tak ten samochód jako takie W124 ze Skandynawii, ze Szwecji. Aha, jak na 92 rok jest to całkiem bezpieczny samochód. Już ma tutaj nawet system SIPS. Czekajcie, tutaj nawet jest naklejka, proszę. Cały skrót Side Impact Protection System. Jest tu, można powiedzieć, taka cała jakby klatka w tym samochodzie ukryta, różne wzmocnienia, czy to z boku, czy też, no nie wiem, w całej budzie. Ale w ogóle jak ta 940 świetnie wygląda właśnie w nadwoziu kombi, to jest taka esencja. Linijka i ekerka z pewnością tutaj się paliły w rękach podczas projektowania. Olbrzymie okna, są one gigantyczne.
Wszystko jest równe. To jest chyba najrówniejszy dach, jaki widziałem. Można byłoby nawet tutaj grać z kimś w ping-ponga. Projekt nadwozia jest ultra jasny. Zobaczcie, nawet takie reflektory. No to widać, po prostu tutaj szyba idzie, no to kontynuacja, tutaj reflektor. Tutaj szyba się kończy, no to kontynuacja, reflektor. Tutaj dolna linia okien. Cyk. Na zderzakach możemy tutaj zauważyć takie jakby karbowanie i tutaj z tyłu jest to osobny element. Służy to do tego, że gdy podjedziemy autem, no nie wiem, na przykład do ściany i lekko pukniemy, nic się nie stanie. Twarde jak czołg, bądź też twarde jak cegła. Cegła bardziej tutaj by pasowało ze względu właśnie na design. A jeszcze jeśli chodzi o felgi, też mają one taki ciekawy wzór. Chyba są one nawet tutaj oryginalne do 940. Chociaż standardowo 940 to jest raczej tak skromnie skonfigurowany egzemplarz, chociaż nie do końca, ale standardowo chyba tutaj były nawet kołpaki. No proszę, felga z dekielkiem. Jest to już, patrzę, 15 cali, oponka 195 na 65, także bąbel. Pasują takie bąble do tego samochodu, właściwie do jego charakteru. To nie ma być jakaś sportowizna, czy tam nie wiadomo co, żeby straszyć na zakrętach, na jakichś łukach. Przerażone Porsche Caymany, reflektory duże, poziome. No to jest wersja przedliftowa jeszcze, także troszeczkę się różni, nie pamiętam w którym roku wyszedł lift, ale chyba do nawet 98 w ogóle produkowano 940, czy też 960, coś takiego. Maszyna jest też dość szeroka, mordę ma dużą, chociaż taką dość szpiczastą jakby z przodu. Ostro ściętą oczywiście, Volvo hashtag. Grill chromowany i tutaj duma lambda sond. Kurczę, nawet jest emblemat. Volvo mega chwaliło się tym jakby rozwiązaniem, wprowadziło na rynek to. Chyba nawet bezpłatnie udostępniło patent innym producentom, by mogli też z tej technologii korzystać, by po prostu samochody były bardziej ekonomiczne i ekologiczne. Nawet taka przednia szyba. Zobaczcie, jaka ona jest tutaj równiuteńka. No ja gdybym projektował ten samochód, no to ja już bym poszedł chyba konsekwentnie i po prostu zrobił ją jak w Lamborghini Countach, żeby była ona całkowicie płaska. No tutaj po bokach delikatne jest takie wyoblenie, ale delikatne, bez przesady. Też mnie strasznie ciekawi współczynnik oporu powietrza tego samochodu. No nie znalazłem akurat tej informacji, ale możecie mnie uzupełnić w komentarzu. Bardzo chętnie się dowiem. Auto ma tylny napęd, tak jak przystało na samochód z segmentu E. No i dobra, co? Zajrzymy sobie może do bagażnika. Otwieramy.
Prościuteńko. Kufer jest tutaj po prostu olbrzymi. Można byłoby nawet sobie w nim tutaj siedzieć i podróżować. Materiały całkiem przyjemne. Ale można byłoby tu nawet podróżować ze względu na szyby. Jak one nisko tutaj schodzą. W ogóle ciekawie się tutaj w środku tam siedzi. Ale to zaraz wam opowiem. Kanapa tutaj jest składana. Tą kratkę też można tutaj sobie wymontować. Ale właściwie sobie tutaj pieska wozi, Bernardyna. Bernardyn też świetnie pasuje do takiego Volvo. I tutaj w bagażniku tapicerka jest taka jakby trochę granatowa. Bagażnik w miarę regularne kształty, no jedynie te nadkola po prostu, no takie są tutaj, jakby to powiedzieć, nie ma konsekwencji. Jak ja bym projektował ten samochód, zrobiłbym je kwadratowe. Ale to taka moja uwaga. Po bokach też są haczyki, z prawej i z lewej. Aha, tutaj jeszcze chyba pod tym wszystkim jest koło zapasowe, tak mi się wydaje. Jest koło zapasowe, normalnie. Nie no, jest tutaj <laughs> kawał bagażnika. Patrząc na ten zamek, no to tutaj dodałbym hashtag szczerość. Teraz przejdziemy do tyłu, drzwi z tyłu, klameczki. W ogóle to jest rozwiązanie podobne troszeczkę jak w Golfie dwójce. Takie staromodne dosyć. No to nie jest nowoczesny samochód, już klasyk w zasadzie, no 30 parę lat na karku. No i tutaj jak w G-klasie troszeczkę, ale dzisiaj wieje. Zobaczcie, okno wielkości połowy drzwi, boczek drzwiowy. Jest miękki tutaj, tutaj jest miękko i tutaj na dole też jest miękko. Korbotronik, takie są tutaj klameczki i przestrzeń pasażerska z tyłu, ale tutaj aż chce się usiąść, jak patrzy się na tą kanapę. Proszę. Pufa, gąbka. Mamy tutaj pół skóry, tutaj jest taka krateczka jakby. No i tutaj po bokach też jakieś są takie urozmaicenia. No coś tutaj się na tych tapicerkach dzieje ogólnie. Tak tutaj mieszczę się sam za sobą. Ogólnie kanapa jest jakoś bardzo wysoko. Okna są nisko względem mojej głowy. No zobaczcie, jak ja tutaj siedzę. Nawet nie mogę się jakoś tak wyprostować totalnie, ale mam 2 metry wzrostu prawie. Ten fotel wyregulowany jest pode mnie. No tutaj wprawdzie niecnego rozkroku nie ma, ale tutaj w zagłębienie już muszę nogi wsadzić. Taki masaż dla kierowcy. Nisko kończące się okno, tak jak w bagażniku. No ta cała linia. Tutaj, no jak tak sobie siedzimy, to już niewiele brakuje do tego, byśmy obserwowali, co wypada nam spod opon. Wygodnie w ogóle. Feature'y z tyłu, no to podłokietnik. Taka pufeczka. Skóry też są tutaj dość konkretne. Podświetlenie, no tutaj mamy na środku taką lampę. I przestrzeń z przodu. Miejsce kapitana tego statku. Jest to trochę taki statek, no prawie 5 metrów długości. Też to jest zachowana konsekwencja. Jest kwadratowo. Hashtag ekierka. Idziemy tam. Drzwi z przodu.
Mercedes klasy G. Tutaj mamy u góry miękko, tutaj już mamy też taki dywanik jakby, jest to przyjemny w dotyku. Elektrycznie otwierane okna, joysticzki do ustawienia lusterek. Tutaj jest wciąż miękko, podłokietnik jest w miarę, no jest to miękki plastik, ale jest dość twardy, jak na podłokietnik powiedzmy. No i tutaj jest twardo. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim, żeby z tyłu był miękki boczek całkowicie aż do dołu, a z przodu twardy. O, jest na odwrót, tak jak w nowoczesnych samochodach, że tutaj jest miękko, a tutaj twardo, w Volvo nie. Tutaj jest twardo, a tutaj za to miękko. Głośniczek też subtelnie. Przestrzeń pasażerska z przodu. Fotele są całkiem wygodne, aczkolwiek nie są aż tak super miękkie. No ten to już jest po prostu troszeczkę taki wysiedziany jakby, no tak po prostu, no lata. Tamten jest dość sztywny, jak tak wsiądziemy. Znaczy są powiedzmy takie w sam raz. Nie jest to ultra sztywny fotel, ale też nie jest to taka ultra pufa. No i tutaj jest schoweczek jeszcze taki też, to jest ciekawe, nawet miękko wykończone. Ale ogólnie Volvo słyną z bardzo wygodnych foteli, no nawet jak tam nowsze jakieś Volvo XC60 nowe jak było na kanale 455 koni, czy starsza S60, zawsze jest w Volvo wygodnie. Tak tutaj się mieszczę, no tutaj już nie dotykam o podsufitkę, ale zobaczcie, jaka to jest ciekawa pozycja za kierownicą, jak tak się wyprostuję i tak sobie jadę. Tak bym sobie tutaj jechał. Tak będę jechał na próbie autostradowej, która będzie chyba w kolejnym odcinku. Siedzi się dość wysoko, kierownica jest nisko. Tutaj kolanami praktycznie, no jakbym się przysunął, no to o deskę rozdzielczą bym dotykał. Też jest ona w miarę niska, ale nie tak niska jak ta linia okien cholerna. I tutaj w zasadzie normalnie w samochodzie równo z oknami by się kończyła deska, a tutaj jeszcze taka jakby jest taki kolejny moduł nałożony. W ogóle w Mercedesie EQS troszeczkę było podobnie, bo też deska rozdzielcza była wyżej niż boczek drzwiowy. O. Tylko tam się niżej siedziało, tutaj wysoko. Kierownica czteroramienna, taka z bedlukiem jakby groźnie na nas patrzyła. Wieniec jest średniej grubości, pamiętajmy, jest to starszy samochód, ale wieniec jest wciąż średniej grubości, nie jest cienki. Emblemacik Volvo, manetki, włącznik świateł, regulacja, światła przeciwmgłowe, no i tutaj jak ma nam licznik się podświetlać i regulacja zegarka. Znaczy przestawianie zegarka. Jeśli chodzi o zegary, klasycznie, bardzo prosto, nawet ciężko tutaj jest mi coś powiedzieć. Jeśli patrzymy na ten samochód z zewnątrz, ale nawet i w środku, na tą deskę rozdzielczą, no to można się troszeczkę zdziwić, jaka tutaj jest łagodna czcionka. Znowu pada śnieg, jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, to jest ona miękka, chociaż akurat w tym miejscu już jest pęknięcie takie troszeczkę, ale to po prostu od słońca z biegiem lat takie rzeczy czasami się dzieją. Tutaj jest wciąż miękko, no i tutaj jest twardo.
Klimatyzacji tutaj nie ma. Pełna kontrola nad wdychanym powietrzem. Nie będzie jakaś maszyna decydowała, co tam wdychamy. Ogrzewanie lusterek i tylnego okna, znaczy tylnej szyby. Tutaj taka jakby kieszonka, szufladka, ale takie nowoczesne telefony tutaj się średnio mieszczą, ponieważ wbijając piątkę możemy sobie uszkodzić telefon. Tutaj mamy kieptacę, jak i również tutaj mamy skrzynkę bezpieczników. Proszę, nawet tutaj jest to opisane. Electrical Fuses Press. Lewarek, skrzynia pięciobiegowa, manualna. Tutaj jest guma. Zobaczcie, jak to jest w ogóle zagłębione tutaj jakby. No jest oldschoolowo, podgrzewane fotele. Trzeba przyznać, te przyciski tak chodzą dość szorstko, ale to pasuje do tego samochodu. Ręczny. Ole się delikatnie tutaj niziutko zaciąga, mocno, fajnie. Taka szczota i podłokietnik, tutaj schowek. Tunel środkowy ogólnie jest twardy, cały twardy. No tutaj jakieś znajdą się miejsca, gdzie może coś tam zaskrzypieć. To auto ma jeździć i to ciągle, a nie mieć jakieś deski rozdzielcze obszyte w skórze. Ważne, że to jest miękkie. Wydaje mi się, że właśnie tak miało tutaj być. Trochę szorstko, troszkę tak surowo, jakby konkretnie, ale jednocześnie miękko, wygodnie, tak do spania jakby. Super by tutaj pasowała tak jazda w śniegu i ustawienie sobie ogrzewania na maksa Volvo 940. I napędza nas tutaj, zajrzyjmy pod maskę. Otwieramy, wszystko prościutko. Prosta, czterocylindrowa, ośmiozaworowa benzynka, pojemność 2300. Ten silnik produkowany był w Volvo strasznie długo, chyba nawet Volvo 240 miało ten silnik, 740, teraz 940, znaczy teraz, w 92 roku. Ale jako że Volvo było mega dumne właśnie z tej lambda sond, no to wspomnę o tym jeszcze raz, że jest tutaj sonda lambda. Silnik jest bardziej ekonomiczny, mniej paliwożerny. 131 koni mechanicznych i 185 Nm. Tylny napęd, manualna skrzynia biegów, 5 przełożeń, ale co ciekawe też było tutaj czterobiegowa skrzynia biegów z elektronicznym nadbiegiem, jakoś tak to było, jest bardzo ciekawe. I taki silnik w tym Volvo myślę, że odnajduje się całkiem spoko. No były tutaj czterocylindrowe, sześciocylindrowe jednostki, najsłabsza chyba 2.0 pojemność miała. Był nawet diesel, pojemność 2400 z Volkswagena. No ale jeśli chodzi o ten egzemplarz, producent deklaruje, że zużycie paliwa powinno tutaj wynosić 7,2 litra przy 90 km na godzinę. Jakoś 9,5 średnio i 13, ponad 13 litrów w mieście. 1410 kg. Pierwszą setkę powinniśmy tutaj osiągnąć w 10,9 sekundy, a prędkość maksymalna to 190 km na godzinę. Ja tutaj zamknę już maskę, raceboxik.
No, tak wygląda przyspieszenie. Próba autostradowa to kolejny odcinek. Teraz myślę, że czas troszeczkę się tym samochodem przejechać. Okej, pozycja za kierownicą zajęta. Ole, jak na koźle, kurczę. Odpalimy maszynę, a co? Dzielnie odpaliła. Światełka. A no właśnie. A soundcheck? Tak sobie ta maszyna chodzi. No słyszymy, że jest to starszy silnik. Tak po prostu nie chodzi aż tak super aksamitnie jak nowoczesne jednostki. Ale kurczę, on ma chodzić, a nie śpiewać. To jak się jedzie takim Volvo, przede wszystkim tutaj właściciel kazał zwrócić uwagę na prędkościomierz, ponieważ podobno przecina on się przy 90 km na godzinę, ale później jak jedziemy teraz w stronę Kołbasy, później to już z GPS-u będę sobie wszystko patrzył. Coś ta perspektywka taka jakaś krzywa, teraz jest ok. Więc tak, praca sprzęgła, gazu, hamulca, skrzyni biegów, tak wszystko dość kulturalnie. Układ kierowniczy no jest raczej skrojony pod taki wóz z segmentu E. Tak jedzie się tym autem przyzwoicie. Bardzo tutaj na siebie zwraca uwagę to, że ten silnik jest tutaj dość elastyczny. To, że oczywiście jest on bardzo bezpośredni, no przepustnica na linkę i tak dalej, no to jest jasna sprawa, ale takie 2,5 tysiąca, 3000 obrotów to naprawdę już on tutaj zbiera się do jazdy. Jak patrzymy sobie na takie Volvo, pomyślelibyśmy, że jest to ogólnie taki topór, a tu sarna. Nie, ale tak na poważnie, biorąc pod uwagę to, ile ten wóz ma lat, to jaki on musiał być dynamiczny w 92 roku. 10,9 sekundy do setki, prawie pięciometrowe kombi, chciałem powiedzieć limuzyna, ale przecież to jest kombi. No jeszcze tylny napęd jak tutaj mamy, no to nie ma podmielenia, znaczy jak chcemy, to możemy sobie zmielić, ale nie o to w tym aucie chodzi. No zimą też bokami polatamy. O, i w Szwecji to muszą bokami ostro latać takimi Volvakami. Na YouTubie widziałem, ile jest sleeperów takich 740 czy też 940. Boże, ludzie robią sobie po 400-500 koni mechanicznych w tych maszynach.
Ale ogólnie powiem tak, jadąc tym autem sprawia ono już wrażenie takiego solidnego, już nawet gdy, nie wiem, no nie wnikam w jakieś takie, nie będziemy wnikać, co tutaj jest, by było do naprawy, co tutaj się psuje. Nie, sprawia wrażenie po prostu już takiego bunkra. No. Normalnie się odnajdujemy w dzisiejszym luchu na luzaku. Sorry, się trochę jąkam, bo widzę, śnieg trochę pada, a będzie jeszcze próba autostradowa, ale do Volvo pasuje śnieg. Tutaj proszę na jakiś bilecik parkingowy. Mamy taki plasticzek. Też to nie jest oczywiste wcale w latach 90. W ogóle 92 rok i jest tutaj przecież też wskaźnik, żeby zapiąć pasy. Nawet z tyłu tutaj mruga. No ale Volvo, no to hashtag bezpieczeństwo jednak od zawsze, zawsze i wszędzie Volvo bezpieczne będzie. Zawieszenie jest tutaj w miarę miękko zestrojone. Gdy zrobimy coś takiego, to nie dość, że bujamy się tutaj trochę na zawieszeniu, no i też trochę na tych 195 na 65 oponach. No jest. Bujana, szwedzka bujana, szwedzki styl. Poczuj skandynawski vibe. Tak właśnie tutaj jest. No tutaj trochę korki, więc Volvo tutaj nie może rozwinąć skrzydeł i pokazać tego, co potrafi naprawdę. Już się nie mogę doczekać. No poza miastem powinno się tym autem jechać fajnie. No już czuję, że jest komfortowe i wygodne. Ja bym tutaj chętnie z boku sobie ogrzewanie ustawił i poszedł spać. No segment E, no to już kurczę, powinno być tutaj komfortowo. Je. Ciekawe, ta skrzynia biegów wprawdzie ma bardzo długi skok, ale chodzi ogólnie tak po japońsku. No. Do 3,5 tysiąca obrotów. Coś mi się wydaje, że ten licznik też ma tutaj takie trochę przekłamanie, bo gdy prawie stałem, to jeszcze tutaj pokazywało auto, że jadę ponad 20 km na godzinę, ale właściciel mówił, że w tych Volvo no z licznikami niestety tutaj no zdarzają się jakieś problemy. Volvo 940 GL może wydaje się, jeszcze raz to wspomnę, takie trochę szorstkie, konkretne, surowe i tak dalej, jak jakiś, nie wiem, ostry nauczyciel, kurczę, w szkole, ale z perspektywy pasażerów, czy też kierowcy, raczej taki przyjemniaczek kwadratowy. Podobno taką wiśnią na torcie tego samochodu jest tutaj ten silnik. Tak jak wspomniałem, fajnie tutaj się odpychamy, ale jest to strasznie żywotny silnik. Te silniki podobno robią po 700-800 tysięcy kilometrów i wytrzymują, nie są jakieś wymagające.
Nie wiem, na forum, no to czytałem, że na przykład jeśli chodzi o wymianę oleju, to po prostu jak się przypomnie, to można wymienić olej. O, na takiej zasadzie ten silnik tutaj sobie żyje. Nie jest jakiś rasowy, chociaż w 92 roku zdecydowanie był rasowy. Szczerze mówiąc, <clears throat> taka BMW 520 IE34, 150 koni, ale no nie jestem pewien, ile ona miała do setki. Wyjeżdżamy z terenu zabudowanego. <laughs> Luźny Ryszard. Aż bym tutaj sobie tak nawet wąsiki zapuścił. Ale to pozytywnie, nic negatywnego. Też przeczytałem w internecie, że podobno takie Volvo bardzo podoba się hipsterom, także wąsy by też były tutaj wskazane w sumie. No i dobra, jeśli chodzi o takie normalne jeżdżenie, przemieszczanie się, no to chyba wszystko już powiedziałem. Nawet spoko wyciszenie, chociaż wiadomo, no trzeba być tutaj obiektywnym. Nie jest to nowoczesny samochód, ale chyba więcej o wrażeniach z jazdy, no to już na próbie autostradowej. Ale jestem ciekaw, już dawno nie byłem tak ciekawy, jak auto sobie poradzi, jak się będzie jechać. Tym bardziej, że no dzisiaj z takim prawdziwym, ceglastym, kanciatym Volvo, kanciastym? Mam do czynienia pierwszy raz. W sumie nie wiedziałem, czego się tak do końca spodziewać. Kurczę, ten silnik jaki tutaj elastyczny. Pewnie jakby tutaj była dwulitrowa jedno. Właśnie to jest chyba to, że tutaj mamy 2,3 litra, a nie 2,0 i te 130 koni. 185 N. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że ta maszyna, jak i ta prezentacja Wam się niesamowicie podobały. Także do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.